<laughs> Proszę pana. No.
Chyba dobry szczupak, co?
No, chyba fajny będzie.
No, żeś się rozhulał troszkę.
<clears throat> Trudno co zrobić. Oj, będzie dobry. Naprawdę będzie dobry.
No, musimy tu puścić troszkę. To spokojnie, spokojnie, spokojnie. No, spokojnie, no. Czyżby ta sto dwudziestka?
Uuu.
Uważaj na silnik, uważaj na silnik. Co to za jezioro, stary? Gdzie my jesteśmy?
Stary.
No, nie wiem, czy znowu nie poprawiłeś. Pokaż łapki.
No, łapki mi chodzą, to może być blisko.
To jest delira.
Ja...
Dobra, dawaj tego swojego badyla.
Tak, to jest wędkarska delira.
I teraz tak, no jak to, jak, jak go wyjąć? No ale powiem ci, że wisi na kotwiczce, na jednym grocie.
Weź mi tą kotwiczkę, przełóż Kamilu, bo jak się szarpnie, to mi ją wbije w palucha.
Uuu. Poczekaj.
W rękawicę się za...
Czekaj, wiesz co, ja wyjmę. Ty ledwo, ledwo był zapięty, wiesz?
No, wyjmij, wyjmij. Oh,
Ledwo, ledwo był zapięty. Piękny.
ale grubas. <laughs>
Tu naprawdę nie biorą mniejsze ryby.
No nie.
Ja pierdzielę.
O, stary.
Uważaj.
Stary, no normalnie euforia, rozumiesz? Jak na...
Jak na Zegrzu, jak na Zegrzu.
<laughs> Ty, ale to, to jest taka adrenalina.
Ale jest piękny.
Uzależ... Uzna... Uzależniony się czuję już. <laughs>
Ale jest piękna ryba. O, to teraz wreszcie będę miał z kim jeździć do Szwecji.
No.
Ale chyba łowiska nie zmieniamy, co? Varpen to Varpen.
Nie. Oj, stary, kurde.
Ja jestem mega zaskoczony.
Po prostu... Bra...
To jest to, co, to, jest to, co mówił Maciek, nie?
Tak.
Że, że wiesz, że rzadko biorą, ale jak weźmie, to trzeba się trzymać. sto jeden i pół, sto dwa prawie.
<laughs> O, kolejna metróweczka.
Kolejna metrówka na rozkładzie.
Ale jaka ciężka ona jest, o stary.
sto jeden i pół. Dobra, to ja uciekam, a ty ją wypuszczaj. Dowalił, dowalił!
Ale się ładnie prezentuje. Mm. Huhu. Jest. Piękna metróweczka, gruba, ciężka. Walka była po prostu jak z diabłem normalnie. <laughs>
Pogoda nam się troszkę pozmieniała. No jak to na jesieni. Raz pada, raz słońce. W Szwecji nastała piękna, złota polska jesień. Na szczęście bez wiatru, chociaż nie wróży to zbyt dobrze nabrania szczupaków, no ale, ale jesteśmy na dobrym łowisku, one tu są, więc myślę, że wystarczy wyczekać moment. Ustawimy się znowu na głębokim blacie. dwanaście metrów. Wcześniej tu mieliśmy jakieś brania. Zobaczymy, czy przy takiej pogodzie będą rybki.
W takich warunkach też się bardzo dobrze łowi.
Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Casting okazał się niezbyt skomplikowany, a w połączeniu z dużymi, sprawdzonymi przynętami piekielnie skuteczny. Aby być gotowym na spotkanie z naprawdę dużym szczupakiem, wszystkie elementy zestawu muszą być odpowiednio mocne.
Nastawiamy się na jesienne szczupaki, czyli na duże drapieżniki, przeważnie bardzo silne. Dlatego cały sprzęt musi być mocny. No to pomijając wędkę i kołowrotek oraz plecionkę, pamiętajcie, że każdy element zestawu musi być specjalnie przygotowany pod duże ryby. Niezwykle ważnym elementem całości zestawu jest oczywiście przypon, krętliki i agrafka. Ja od pewnego czasu robię sam przypony z odpowiedniej grubości fluorokarbonu, który ma oczywiście przeciwników i zwolenników, ponieważ są opinie, że szczupak fluorokarbon przetnie lub nie przetnie. No ja jestem zdania, że nie przetnie, pod warunkiem, że zastosujemy dobry fluorokarbon o odpowiedniej średnicy. Ja używam dwóch średnic zero osiemdziesiąt jeden i zero dziewięćdziesiąt jeden milimetra. To są fluorokarbony o wytrzymałości około trzydziestu kilogramów, dwadzieścia siedem i trzydzieści sześć, jeśli dobrze pamiętam. Stosuję go do, nie tylko do, do przyponów, ale również do dozbrojek. I powiem Wam szczerze, że nie zdarzyło mi się, żeby szczupak taki gruby fluorokarbon przegryzł. Jeżeli zastosujecie zero cztery, zero pięć milimetra, no to to się rzeczywiście może zdarzyć. Natomiast jednak zero osiem, zero dziewięć jest na tyle gruby i sztywny, że nie zdarzyło mi się, żeby największy nawet szczupak uszkodził taki przypon. Chociaż oczywiście po każdym holu dużej ryby warto to sprawdzić. Aby cały zestaw był wytrzymały, oczywiście stosuję tulejki zaciskowe. Nie, nie jedną sztukę, a dwie, dla pewności. I z jednej strony przyponu, tutaj od strony krętlika i plecionki. Zobaczcie, dwa zaciski, mocne dwa zaciski. I tak samo oczywiście od strony przynęty, na tej samej zasadzie, dwa zaciski, jeden koło drugiego. Wielokrotnie mi się zdarzało, że w przyponach, czy to takich, co ja robię, co, czy, czy gotowych, rozpinała się agrafka. Rozpinała albo po prostu duża ryba ją niszczyła. Dlatego najlepszą agrafką, jeżeli chodzi o duże ryby, jest zwykłe kółeczko łącznikowe. Oczywiście to kółeczko łącznikowe musi być odpowiednio mocne i wytrzymałe, aby nam się nie rozgięło na dużej rybie czy na zaczepie. Jednak ma tą zaletę, że na pewno nam się nie rozepnie tak jak agrafka, nie da się tak szybko zniszczyć. Wymiana przynęt jest odrobinę bardziej kłopotliwa i trwa troszkę dłużej, natomiast mamy pewność, że nawet największa ryba nam takiego zestawu po prostu nie uszkodzi. Nie ma takiej możliwości. Tak samo do zbrojki, ten sam fluorokarbon zero osiem, zero dziewięć, nie ma szansy, zestaw jest mocny, pewny, wyholujemy praktycznie każdą rybę.
A ja mam taki sam. Dwa zaciski, kółeczko. Wytrzymały.
Masz taki sam, bo żeś mi podpierdzielił, widziałem jak bobrowałeś w pudełeczku, cwaniaczku, to ma taki sam teraz. Miałem dwa, mam jeden. I ja tym razem, ach, mój ulubiony kij i tosik.
Eee. Jednak.
Skoro są tu sandacze, no to nie mogę odmówić sobie przyjemności, chociaż spróbowania.
<laughs>
Ale gumę założyłem, wiesz, taką, że szczupak też się nie powstydzi.
O.
Coś dobrego, wiesz, Janeczku?
No widzę właśnie, <laughs> widzę właśnie.
Nie, podbierak to jeszcze nie teraz.
Ale widzę też, że zmieniłeś wędeczkę sobie.
Ja lubię, wiesz, na korbę.
Eee. No. O!
Lubię mieć normalny też sprzęt, nie tylko casting.
Oj, widziałem go.
Na to czekaliśmy, na to czekaliśmy. Tylko czekaj, bo on mi tu wlazł pod ten...
Uważaj, uważaj na śrubę. Uuu. Normalnie jest. <laughs> O stary.
Ostatni puls szat, jakiego mam. Ostatni.
To go nie urwij.
Dawaj, podbierak, dawaj, dawaj. Do wody, do wody.
Nie, nie, nie.
I do góry.
No dobra, ale puść, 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 puść.
O, stary.
Uuu, ale kaczucha. Uuu.
Mój fenwiczek.
Jest, jest, jest!
Mój fenwiczek.
<laughs> O to chodziło.
Dobra, poczekaj, to teraz tak.
Uff, daj mi tą wędkę, tylko kałbąk byś mi otworzył. W razie, gdyby tam miał zamiar tańczyć.
Ja sobie go spróbuję ułożyć ładnie.
O stary. Hu, hu, hu.
Ale jest za skórkę zapięty.
Ja.
Zapięty za skórkę.
Uh, o człowieku. Dowaliłeś, stary, dowaliłeś. Jest.
To jest piękne w jesiennych rybach.
O co tutaj chodzi? Co jest w tych przynętach, stary?
Jak to co? Są po prostu dobre.
Stary, normalnie. Jak już bierze coś, to coś konkretnego <laughs> tutaj na tym.
Nie no, jesienne szczupaki, słuchajcie.
O.
Ja lubię łowić na wiosnę, lubię widzieć te brania, jak one ganiają te przynętę, jak zbierają z powierzchni, ale jesienny strzał w gumę i odjazdy naprawdę grubych szczupaków, to jest to.
O.
Ach, muszę odpocząć. Łowienie jesiennych szczupaków diametralnie różni się od szukania ich na wiosnę, w maju, w czerwcu czy w ciepłych miesiącach. Teraz mamy wodę o temperaturze około dziesięciu stopni, rano mniej, po południu trochę więcej. No i te ryby podążają za drobnicą. No, drobnica jest na głębszej wodzie, znaleźliśmy ją na blatach, dziewięć i pół metra, dziesięć metrów, jest dużo białej ryby, z tym, że nie jest to sieczka. Są jakieś, nie wiem, leszcze, krąpie, yy, za nimi podążają szczupaki. Olbrzymi taki blat, nie wiem, dwieście trzysta metrów szerokości. Tutaj mamy trochę szczupakowych brań, trochę sandaczowych i widać rzeczywiście jest dużo drobnicy. I drugim miejscem, gdzie, gdzie szukamy tych jesiennych szczupaków, to są wszelkiego rodzaju głębokie kanty, czyli wyjścia właśnie z głębokich blatów, z jakichś tam rynien na płytszą wodę. Najwięcej brań mieliśmy między dziesiątym a dwunastym metrem. Tyle tylko, że na kantach zbiera się rzeczywiście bardzo mała rybka, sieczka i to, i to są zapisy czasami aż do powierzchni wody. Od, nie wiem, od szóstego metra do powierzchni wody jest bardzo dużo drobnicy, ale na tych blatach grupuje się ryba trochę, trochę większych rozmiarów i tu podążają szczupaki, więc na razie z Janeczkiem jeszcze spróbujemy obłowić ten rozległy blat. No właśnie, stoją. Roz, rozległy blat, blat spróbujemy obłowić.
A na ostatnie dwie godzinki pojedziemy na taki fajny, namierzony kant. Tam głębokość wychodzi tak naprawdę z piętnastu metrów aż do pięciu. Natomiast nie jest jakiś bardzo stromy, jest na tyle łagodny, że, że te ryby mają się jak ustawić. No i łowienie jesiennych szczupaków, no to jest niestety systematyczne obławianie miejscówek głębokich, głębokiej wody i szukanie drobnicy, bo tam gdzie drobnica, tam drapieżnik. I tyle, systematyczność, drogą do, do, kluczem do sukcesu.
Jest?
Coś jest.
Uuu.
Ale to jakiś mały sandaczyk. Nie, okoń.
Eee, zobacz.
Wow. Chodź no tu.
Małą gumeczkę założyłeś. Na okonie, no to masz okonie.
Jaskółka. Miały być sandaczyki.
A. No one strasznie delikatnie biorą, dlatego taka gumeczka.
Miały być sandacze.
Pięknie.
No pierwszy okoń z tego jeziora. No już myślałem, że ich tu nie ma.
Bardzo ładny. Ale zobacz, jaki gruby.
No ale coś jest.
No. Ładny, ładny.
Jaskółeczka. Dobra, zrób mi, Janeczku, zdjęcie, jak możesz.
Dobra, już zwinę i robię.
Bo to pierwszy okoń.
Ach, ten ogon mu lata <laughs> w tym wietrze.
No.
Piękny, bardzo ładny. Fajniutki.
Spokojnie, Janeczku. Odpuściłeś mu troszkę, żeby się nie wyrwał?
Tak, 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 hamulec mu popuściłem.
Dobrze, to ja już prawie jestem.
Jedzie, jedzie, jedzie. Ja stary tego hamulca nie mogę wyczuć.
Podnieś silnik.
Tak, tak, weź w razie czego podnieś.
O, to będzie dobry ryb.
O, ale daje.
Spokojnie.
O stary. Wow. <laughs> Ja nie mogę. O, ale to jest ryba. To jest na... O, widziałem, widziałem, widziałem.
Uważaj na silnik, Janek. Uważaj na silnik elektryczny.
Widzę. Odciągam go.
<laughs> Ależ te ryby są...
Ty, ale jaki gruby. Normalnie stary.
Uch ty kurde, ale te ryby są spasione.
Nie no, z dziewięćdziesiąt na pewno.
No, dobra, dziewięćdziesiąt. Gryzie, gryzie, gryzie.
A, ale grubas. O stary. Piękny.
Piękna ryba.
No. Duża przynęta, szwardzonker. Wędeczka do dwudziestu jeden gram Fenwicka. Gieła się, fajnie się gieła, nie? <laughs> No i taki, taka rybka gruba.
No.
Mm.
No metra nie ma, ale dziewięć dych jest na pewno.
No tak dziewięć dych, coś takiego.
Z plusem.
Dziewięć dych.
Ale dozbrojone, ładnie.
O,
Duża przynęta, duża ryba. Na to wygląda.
na to wygląda. No i godzina, nie?
Ewidentnie odpalało się o konkretnych godzinach. Od dziesiątej do dwunastej. No i najlepsze żerowanie zdecydowanie koło szesnastej. Mamy za dziesięć czwarta właśnie.
I pierwsze ustawienie na tym miejscu. Stary, pierwszy rzut.
No, pierwszy rzut?
Pierwszy rzut z tego ustawienia.
O, tu już zażabiłeś.
Ah. <laughs>
Szukaj rybki. Szukaj rybki, szukaj, szukaj, szukaj.
Ty, no było coś widać tam na tym blacie, to trzeba urzucić ze dwa razy i się przestawić jeszcze. Widać, że ryby są.
No dawaj parę rzutów, bo to dobra godzina, to aktywnie trzeba szukać tych ryb. Poczekaj sekundkę, widać jeszcze.
Ha!
Uh! Aż się zaczepił. O!
Grubasek!
No Janeczku. Czekaj, może ja przejdę do ciebie na dziób, wiesz?
No to chodź, chodź do mnie.
Bo on się tutaj wczepił kotwiczką w podbierak.
Jezioro Varpen. <laughs> O. Czekaj.
Czekaj, czekaj, muszę puścić, muszę puścić.
Puść, puść.
Tylko nie chcę, żeby się ta zbrojka znowu wpięła. Ładnie, Janeczek zamiata.
Ta. A, <laughs> ładny grubasek, co?
Ty, każda ryba w tej wodzie po prostu jest tak wyżarta, zauważyłeś to?
Strasznie grube, strasznie.
I zobacz, już była kiedyś złowiona.
No właśnie, wiem.
To jest najlepszy przykład, słuchajcie, na to, że zobaczcie, jest wyrwane i zabliźnione skrzelo. To jest zabliźnione.
No.
To jest najlepszy przykład na to, że te ryby, tak, one po prostu przeżywają.
Żyją dalej. O!
Czekaj, co, wyhaczymy może ją, co?
Tak, weź.
Ale stary, zrobiłeś kaktusa z tej przynęty.
No choinka, święta się zbliżają. <laughs>
Nie, no ale to dużo przynętę trzeba dozbroić, no nie oszukujmy się.
Tak.
Tylko uważaj, bo ci się, wiesz co, rozgięła ta kotwica jedna, zobacz.
Aha.
A to chyba w podbieraku była wojna.
No to pewnie. Albo... O.
No i taki kolorek trochę nawet szczupakowy.
Piękna.
Ładna ryba. Co, fotkę ci jeszcze zrobię, nie?
No, poproszę.
Fotka być musi. Trzymaj. Czekaj, jeszcze jedno.
Kolejne duże szczupaki meldują się na naszych zestawach. Ryby poczuły zmieniającą się pogodę i wreszcie ruszyły się też większe sztuki. Varpen wreszcie uchyla rąbka swych podwodnych tajemnic.
I do wody. O, stary, ile to waży? To pa...
Kurwa. Ty kurde.
Mięsiarzu ty! Dawaj go tutaj.
O. Huh. Stary, metróweczka jak nic.
Ty, a mnie łapa zabolała.
Uuu. Ale spasiony, no, no, no.
Czekaj, weź podbierak troszkę niżej, ja go spróbuję jakoś...
To są...
Stój, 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 stój.
Zobacz, i fluorokarbon ma w pysku.
O ty. Ta, no nie ma szansy, żeby to, wiesz, przeciął.
Nie.
Tej grubości fluorokarbon żadna ryba nie przetnie. Poczekaj, stój.
Uhu. Ale stary.
Uuu! No jest nieźle. Stary, jest naprawdę nieźle.
Jesteśmy w niebie wędkarskim chyba. Normalnie.
Po takie ryby to ja mogę jeździć. Byk, co?
Je kurna.
Czekaj, jakbyś gumę mi wyjął z palca. Troszkę. O!
O. <laughs>
Uuu!
O stary. Krokodyl.
To nie ten twój?
No wiesz, podobny.
Nie, mój jest mniejszy chyba.
Nie, no nie wiem, zaraz zmierzymy.
O, ale byk.
Ti, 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 ti. O, poczekaj, bo no, jest, jest, o, McPike.
I zobacz, szwardzonkerek, McPike. Nazwa zobowiązuje. Zastała nas jesień na wodzie, jesienne warunki. Szczupaków najpierw szukaliśmy na płytszej wodzie, ale z mizernym efektem i okazuje się, że ryby są na głębszej wodzie. Pokażemy wam przynęty, które nam się sprawdziły na tym wyjeździe. No moim killerem, ja mam dwa killery tak naprawdę. Pierwsze to jest szwardzonker, McPike, koniecznie z dozbrojką, duże oko, szeroka praca, cała guma mocno zamiata na piętnastogramowej główce, można ją głęboko poprowadzić. Dużo brań, co mnie zaskoczyło, nie tylko, nie tylko fajne szczupaki, ale również mniejsze sandaczyki, mniejsze szczupaki. No i drugi mój killer od ładnych paru lat, Pulse Shad, mocno już pogryziony. Ten kolor akurat w tak czystej wodzie średnio mi się sprawdził. Lepsze były kolorki naturalne, ale jak widzicie, <laughs> szczupakom za bardzo zasmakowały. Niestety nie mam większych rozmiarów, bo to byłby dopiero killer. Kilka fajnych brań zaliczyłem na dużą jaskółę. Też Abu Szwardzonker. Taki potwór. I słuchajcie, najlepsze jest to, że, że w wodzie skakały do tego też szczupaczki takie po pięćdziesiąt centymetrów. No ale to jest powiedzmy przynęta dosyć dla nas spora, dla ryb niekoniecznie. Nie odważyłem się użyć takich potworów, choć mam je w pudełku. Olbrzymie ripple shady. Może rzucę natomiast tutaj Janeczek.
Tak.
Janeczek celował w większe przynęty trochę.
Znaczy większe, akurat jeśli chodzi o tego Ripple Shada, to na ten kolor, tylko że w mniejszym rozmiarze, miałem największą rybę swoją, życióweczkę sto cztery.
No ale i sandacza miałeś.
I, i sandacza, dwa sandacze. Dwa sandacze. No i tak jak mówisz, nawet i do takich przynęt potrafi się zameldować mm, niewiele większy szczupak, bo takie też się nam trafiały. W różnych kolorkach.
Tego dużego to ci będę musiał podwędzić chyba.
Bierz, stary, łowimy, może coś wiesz.
Ale i takie, zobacz. <laughs> Sfatygowane mocno są te przynęty.
No, no puls siadł.
No, pulszadzik jest, jest, jest świetny.
Nie ma co się bać dużych przynęt, ani nawet średnich, bo umówmy się, no dobra, o ile to może jest duże, no to to jest raczej średnie.
No tak.
Nie ma co się bać, do tego też startują małe ryby. No dobra, to co, my bierzemy się do roboty, chociaż wieje strasznie, zaczyna padać deszcz. Trzymajcie kciuki, może jeszcze coś dołowimy. No i na multiki. Jest dobry. Nie jest jakiś chyba gigantyczny. O. O. Ciężko rzeczywiście, Janek ma rację, że ciężko wyczaić ten hamulec w tym multiku. Dobra, jest, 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 jest. Już myślałem, że spadł, ale...
Ho, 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 ho.
Czekajcie, ja sobie muszę podnieść chyba silnik też lekko.
To ja ci podniosę, stój, stój, stój.
Nie, spoko.
Uuu. Dobra, puść, puść, ja podnoszę.
No chodź tu.
<laughs>
Dobra, starczy, Janeczku. Słuchajcie, mieliśmy spływać, naprawdę już mieliśmy spływać. To było ostatnie ustawienie.
Bo rybę zobaczyliśmy.
Dobra, spadamy. Ruszyliśmy się i na... Odpłynąłem dwadzieścia metrów. Duża ryba przy dnie. Na echu. Metr nad dnem.
Z której strony on będzie chciał wyjść? O kurde, kręć to.
On na razie jeszcze nie chce wcale.
O stary, jest naprawdę mega kloc.
Uuu. No tego jeszcze nie wiem, bo to ciężko, wiesz. Czekaj, ja sobie tu podejdę. Dobra, Janeczku, podbierak do wody, do wody, do wody ja naprowadzę, ja naprowadzę.
Uh.
Ale cała guma w paszczy.
Dobrze.
Dawaj, dawaj.
Oje. O stary.
Grande finale! Słuchajcie, my naprawdę już wracaliśmy. Musieliśmy nagrać setkę taką zakończeniową, powiedzieć wam jak było. Złożyliśmy wszystko i ruszyliśmy. Odpłynęliśmy dwadzieścia metrów i na echu duża ryba, metr nad dnem. Mówię, metr nad dnem będzie aktywna. A, stańmy! Pierwszy rzut. Nigdy nie wolno się poddawać.
Do ostatniego rzutu się walczy. Nie zdążyłem założyć przynęty, Kamil rzucił.
Bo ty już ją zdjąłeś.
I już ją zdjąłem.
No, uwaga.
Uff.
O, ale ty opędzlował całą gumę.
Ale krowa. Ale krowa. O stary.
No, ale jesienne ryby, jesienne ryby.
Jest spasiony, co?
Majowe łowienie jest fajne, ale jesienne ryby, słuchajcie, są tak spasione. Jak widać.
No to chyba zdjęcie ci zrobię, co?
Ale jest byk.
Huhuhu. Piękny.
O skurczybyk, ty, takiego grubasa to nie miałem. Yeah!
<laughs> Ja nie mogę.
Grande finale. Tym razem ja. Ale zobacz, jaki on jest gruby w karczychu.
No, ale tu jakie brzucho w ogóle, wiesz co, spasiony tak.
Ryba jawor!
No. <laughs> Ogon do mnie. O.
A daj łap teraz do mnie.
Mój czy jej? sto dziesięć z Varpen. I to nie jest największa, słuchajcie, jakie tu pływają.
sto dziesięć.
Tu są sto trzydzieści. Może być sam łeb, nie? Tylko ostrość na głowę i... Dobra. Dobra. I powoli wyjmuj.
O! Proszę bardzo. Szwardzonker. McPike.
Ja bym poprosił operatora, żeby pokazał Janka, jak pięknie osrał go szczupak. No cóż, jest to element wędkarstwa, tak?
Tak. Jak ktoś musztardki potrzebuje, to sarepska. Dobra.
Te, tu, tu, tu ci kapnęło. Tu ci, ci kapnęło.
O, a to nie, to tobie z nosa poleciało. <laughs>
Dobrze, że z nosa.
O.